Szczęść Boże, Marta Kamysz, zapraszam na prognozę pogody. W nocy termometry wskażą od szesnastu stopni na Pomorzu do osiemnastu na Podlasiu, Lubelszczyźnie i Podkarpaciu. W ciągu dnia w całym kraju pochmurnie i deszczowo, w szczególności na Pomorzu, Mazurach i Opolszczyźnie. Przelotnych burz mogą spodziewać się mieszkańcy południowych i wschodnich regionów. Najchłodniej w Gdańsku osiemnaście stopni, a najcieplej w Rzeszowie i Przemyślu dwadzieścia siedem kresek powyżej zera. Wiać będzie słaby wiatr z północy. Ciśnienie wzrośnie, a barometry wskażą około tysiąca piętnastu hektopaskali. A teraz pogoda na kolejne dni. Zapraszam. W sobotę pogodnie jedynie na zachodzie kraju. W pozostałych regionach również zagości słońce, ale możemy spodziewać się tam opadów deszczu, a nawet burz. Termometry wskażą od dwudziestu stopni na Pomorzu i w Małopolsce do dwudziestu pięciu na ziemi lubuskiej. Wiać będzie umiarkowany wiatr z północy. Podczas burz może on przybrać na sile. W niedzielę w centrum kraju, a także na wschodzie i południu duże zachmurzenie. W tych rejonach możemy spodziewać się również opadów deszczu i przelotnych burz. Najchłodniej na Pomorzu i Podlasiu dwadzieścia stopni, a najcieplej na Lubelszczyźnie i Podkarpaciu dwadzieścia sześć. Powieje umiarkowany wiatr z północy.